Haczyk oraz lampka. To się nazywa jak torba? Nie torba. Saszetka? Saszeta? Saszetka. Kieszonka. Dzień dobry, dzień dobry. W tym krótkim wideo chciałem Wam zaprezentować akcesoria YouClip, które dostępne są w trzeciej wersji Dacia Duster. Zapraszam do środka, tam pokażę Wam, gdzie można je zamontować. W pojeździe znajduje się fabrycznie sześć miejsc, gdzie można zamontować akcesoria YouClip. Pierwsze z nich to lokalizacja pomiędzy tabletem a zegarami. Druga to lewa część środkowej konsoli przy nogach pasażera. Trzeci YouClip znajdziemy z tyłu, gdzie teraz Was zapraszam. Tylna część środkowego słupka za podłokietnikiem to miejsce, gdzie znajduje się trzeci YouClip, do którego montujemy akcesoria. Pozostałe trzy uchwyty znajdują się w bagażniku. Jeden na klapie oraz jeden po lewej, drugi po prawej stronie na bokach bagażnika. Możliwe są oczywiście jeszcze opcjonalne uchwyty YouClip. Montowane są za zagłówkami przednich siedzeń. Jeden z takich uchwytów możecie zobaczyć tutaj. Montuje się to na metalowe elementy zagłówka. Jest on tu spasowany na stałe. A teraz szybko o każdym z akcesoriów. Tutaj w bagażniku znajduje się po pierwsze zestaw trzy w jednym, czyli uchwyt na kubek, haczyk oraz lampka. Tutaj znajduje się kieszonka. To jest uchwyt na smartfona, a tutaj mamy jeszcze kolejny haczyk. Jeśli chodzi o cenę akcesoriów, oczywiście ceny dostępne są w oficjalnym cenniku. I jak to wygląda? Na początku może wspomnę, że sam uchwyt na smartfona jest w wersji Journey i wersji Extreme dostępny w standardzie, więc nie trzeba go do, dokupywać. Dodatkowo w wersji Extreme dostępny jest ten zestaw trzy w jednym, czyli uchwyt na kubek, lampka oraz haczyk. Jeśli chodzi o ceny poszczególnych akcesoriów, wygląda to następująco. YouClip trzy w jednym, czyli uchwyt na kubek, lampka i zaczep, to katalogowa cena dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Jeśli chodzi o kieszonkę, saszetkę czy też torbę, to cena również dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Uchwyt na zagłówku, który pokazałem wcześniej, to cena sto dziewiętnaście złotych, a cena samego dodatkowego zaczepu haczyka to czterdzieści dziewięć złotych.
Jak używamy i do czego możemy w ogóle wykorzystać te YouClipy? Po pierwsze, każde z tych akcesoriów ma możliwość montażu w jednym z tych sześciu miejsc, o których wspomniałem, plus dodatkowe miejsce na zagłówku. Dla przykładu lampkę możemy sobie zamontować jako dodatkowe oświetlenie bagażnika po lewej lub po prawej stronie, mimo zamontowanego fabrycznego oświetlenia, ale fajnym pomysłem jest zamontowanie jej tutaj na klapie jako dodatkowe doświetlenie na przykład na kempingu, ewentualnie jeśli byśmy sobie siedzieli gdzieś tutaj przy samochodzie, możemy sobie dodatkowo oświetlić przestrzeń. Sama, sama lampka świeci dość intensywnie ciepłym światłem, także jest bardzo przydatnym akcesorium. Montaż poszczególnych akcesoriów jest całkowicie dowolny. Jedyne, co nas ogranicza, to lokalizacja uchwytów YouClip. Na przykład w tym momencie mam tutaj zamontowany uchwyt na smartfon, który może wykorzystać podróżujący na tylnym siedzeniu, na przykład dziecko. Jednak nic nie stoi na przeszkodzie, abym ten uchwyt w łatwy sposób zdemontował i założył tutaj haczyk, który może posłużyć mi na przykład jako wieszak na marynarkę, którą będę chciał później wykorzystać. Kolejnym elementem, który możemy wykorzystać, to uchwyt na kubek. Pasuje on na przykład w tym miejscu. Dodatkowo zawiera dwa zaczepy po lewej i po prawej stronie. Na każdy z nich możemy zamontować kolejne akcesorium, na przykład haczyk. Ostatni element YouClip, o którym chcę opowiedzieć, to kieszonka, bo tak nazywa się to w katalogu. Według mnie bardziej torba, ewentualnie saszetka na ramię. Co my tutaj mamy? W kwestii wizualnej o gustach się nie dyskutuje. W górnej klapce mamy małą kieszonkę. Cała saszetka otwiera się sto osiemdziesiąt stopni. I mamy tutaj dostępne dwie kieszonki z gumką oraz tutaj taką przeszytą gumkę, w której możemy zamontować i długopisy, ale przypuszczam, że bardziej jakieś śrubokręty, ewentualnie jakieś kluczyki albo przydatne narzędzia. A do czego my wykorzystujemy tą saszetkę? Ja przechowuję tutaj, jeśli jesteśmy w trasie, jakieś kable, przejściówki, zapasowe karty pamięci, przewody do ładowania, ładowarki do kamery, dronu, mikrofonu i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajna rzecz, zawsze pamiętam po prostu, żeby to zabrać, bo ma być w samochodzie. Samo to, że można powiesić przez ramię, to nie wszystko. Essa. Torba posiada oczywiście haczyk, który możemy użyć do YouClipa.
Szybki montaż i torbę mamy pod ręką. Tak samo możemy ją zamontować z tyłu, możemy ją zamontować na zagłówku, możemy ją zamontować w bagażniku. Myślę, że jedyne miejsce, gdzie ona nie spasuje za bardzo, to jest tutaj pomiędzy tabletem a zegarami, ale myślę, że nikt nie będzie chciał jej w tym miejscu montować. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat akcesoriów YouClip, ich dostępności oraz samego montażu w pojeździe, jak i wykorzystania. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, zachęcam do pisania w komentarzu, na wszystko postaram się odpowiedzieć. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów, zobaczyć jakieś ciekawostki, informacje o samym samochodzie, jakim jest Dacia Duster trzeciej generacji, ale też śledzić nasze przyszłe podróże po Polsce oraz całym świecie, zachęcam do subskrypcji kanału i pozostaje mi powiedzieć tylko jedno. Do zobaczenia na gigancie. Do czego my wykorzystujemy tą saszetkę? Ja głównie przetrzymuję tutaj. <laughs> Nie opowiem tego.
Cicho, ścigam się zaraz.
No nie opowiem tego. Dobra, zrobimy cięcie.
Głos dalej tańczy.
Nie wiem, bo nie wiem, jakiś Bronxa chleje. Zrobimy cięcie po prostu. Zapraszam do środka samochodu. Zobaczymy, gdzie są montowalne te akcesoria. Dobra, jeszcze raz.